Cześć, witam na kolejnym filmie. Dzisiaj króciutki film, taki mały patencik Wam pokażę, który sobie zrobiłem tutaj na łodzi. Wiadomo, nieraz na rybach trochę popada, wody się nabierze w łodzi czy w pontonie. No i trzeba coś z tym zawsze zrobić. Przeważnie tam do tej pory, no to miałem tam, wiadomo, tam jakąś tam pół butelki plastikowej, trzeba było sobie wybierać, a później sobie wpadłem na taki pomysł, już Wam pokazuję. Taką pompeczkę sobie tutaj zainstalowałem. To jest taka pompka tania, zwykła, plastikowa, do przetłaczania tych płynów różnych, tam nie wiem, oleju, czy tam nie oleju, nie wiem no, dokładnie tam jakie to ma przeznaczenie. Kupiłem w takim zwykłym sklepie tam za kilkanaście euro. Na pewno tam na Amazonie, na eBayu można kupić, albo gdzieś tam w jakimś tam, nie wiem, allegro czy coś tam. No i tak to wygląda. Oryginalnie te przewody były dużo dłuższe, ja sobie uciąłem tak, żeby mi tutaj fajnie pasowało. Tą jedną końcówkę, która pobiera wodę, to sobie akurat to mi pasuje pod ten zawór sobie włożyłem. No właśnie tu, o dobra. Jakoś tak, a drugi tutaj akurat mam taką dziurę tutaj w pawęży i o, kawałek sobie jeszcze wziąłem, żeby ładnie sztywno mi tu siedziało, nie wyskakiwał ten wąż. O, elegancko. No i o, na tryteczki akurat tutaj mam do kłódki od silnika przymocowany. No i zaraz wam pokażę, jak to działa. O, elegancko, proszę bardzo. O, i tu sobie pryska ta woda. Rura gruba, elegancko wszystko szybko wylatuje ta woda. O. I suchutko. Taki mały patencik. Może się komuś przyda. No, nie trzeba kombinować gdzieś tam z bateriami, z jakimiś pompkami tam na prąd i tak dalej. Jak się nie ma możliwości właśnie do takiej elektrycznej pompki, żeby założyć, no to takie coś, takie całkiem przydatne. Dużo miejsca nie zajmuje, nie przeszkadza. Trochę muszę chyba mocniej sobie jeszcze, albo jeszcze jedną trytką przymocować, chociaż to jest tak, że troszkę się rusza, to nic nie szkodzi. Najważniejsze, że przy pompowaniu się nic nie rusza. No i najważniejsze, że działa. Jeśli patencik się Wam spodobał, zostawcie łapkę pod filmem. No i to tyle. To wszystko na dzisiaj. Tylko to chciałem Wam dzisiaj pokazać. Na razie.